Somer albo dwa somery, jakoś tak. I jeszcze jak somera Sergiusz jest w stanie wypić?
Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna.
Tak nie. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Powiedz, ile znaczy na zawsze.
Patrzcie, on mi takie coś pokazuje i mówi, że jestem ładniejsza niż na zdjęciach. No kurwa.
A na nich już byłaś piękna.
Jesteś normalny?
<laughs> Patrzcie, widzę.
Ja nie mam telefonu. Jesteś nienormalny. Jeszcze tako...
Wuja jakiego sztosa tutaj przyniósł.
Jakiego? A, to, że ty przyniosłeś. No.
Zaraz wam tu wygrzebię jakieś lepsze.
Leośku. To Leosiek? Nie, to Zyniek. Zyniek. Ej, to jest z konfy. A ja jutro nie nagrywam z tobą tego filmu, co ty wymyśliłeś.
Bo? Bo?
No bo nie.
Czemu?
No bo nie, to przesada będzie.
To dobry film jest.
Nie! Wymyślił pomysł na odcinek, że będziemy wymieniać swoje wady, czy jak to się nazywa? Weź!
Tak.
Swoje wady, że będziemy se cisnąć. A ja mówię, że kurwa my co odcinek se ciśniemy, że ci ludzie już pierdolca dostaną.
To jest bardzo dobry odcinek.
Nie jest bardzo dobry.
Jest bardzo dobry.
Nie. Jak chcesz mnie zwyzywać, to wal. Nie będę tego pod kamerę robić.
Co tu robiłaś ten z Wersow?
To Wersow to moja ziomalka.
Zobaczcie. Sandra sobie zrobiła zdjęcie z Wersow.
To prawda. Czemu masz tyle moich zdjęć na telefonie?
Zobacz, tutaj Izak jakiego ma.
<laughs> Jesteś jebnięty.
To jest dziewczyna naturala.
<laughs> Jesteś jebnięty. To jest z konfy, czy co to jest?
Co? Różne takie.
Przygotowałam dla Was bardzo prosty test, który pokaże Wam, czy powinnyście się angażować w znajomość z facetem, czy też
Nie, bardzo dobry ten. A to widziałeś?
Czemu tego w stanie od...
Pokażę im, co?
Nie!
Czemu nie? To jest takie zabawne.
Jutro, jutro, dobra? Jutro możesz przyjść i pokazywać.
Chłop wyciągnął chuja z laski, przyszedł pies powąchać mu pałę i mu tak z pały zajebał.
A nie oblizał jej?
No trochę oblizał. O 10:00 nagrywamy ten film.
No wiem. Nie nagrywam tego filmu, lepiej wymyśl coś innego.
No nie, ale to jest dobry film, bo to nie chodzi...
Nie, ja będę siedzieć i będę mówić, że jesteś super. Naprawdę. Ja nie będę wymieniać, ja nie będę się z tobą wyzywać na kolejnym filmie.
No... Ale nie, bo na przykład mówisz, ale to nie chodzi o to, żeby się wyzywać.
No jak nie? I będziemy gadać czwarty film z rzędu o tym samym. Że nie wieszasz ręcznika, że nie gotujesz, że nie sprzątasz i tyle no.
Nie.
A ty powiesz o mnie, że jestem głupia i że coś tego, coś tamtego.
<laughs> Nie powiem tak. Sasia moja głupia.
Weź, weź, no. Więc...
Właśnie ja będę miał problem, żeby znaleźć tutaj
No.
do czego się dojebać.
No.
U Sasieńki.
No.
No.
Tak patrzysz, Sandra, jak na spełnione marzenie trochę na mnie.
Nie róbmy tego.
I ci się nie dziwię. A te zjeby, kurwa, to co robią?
Nie wyzywaj dla kotów.
Ale te koty są przykurwione.
Po tobie chyba.
No kurwa, no typ mu chuja liże. No liże mu siura, no.
Wie. Co ty kłamiesz?
No przed chwilą mu siura lizał.
A on ma tu głowę. Bez kitu. A to twój kot.
Lizał mu siura, serio.
Twój kot widać, że ma zapędy po tobie.
No nie, to był twój kot.
Jak nie? Mój leży. Patrzcie. Mój leży kot. Tu jest pranie, sorry.
Dobra, weź tą kamerę. Nie, serio, nie liż mu siura, chodź, rozpinamy. Możesz siura lizać.
Widzicie? Po właścicielu ma zapędy takie gejowskie właśnie.
Zyniu, co to odpierdalasz? Czemu siura lizałeś dla Leosia?
Zyniu jest przekurwiony, a Leoś jest po prostu sztosem. To prawda, to prawda. Widzieliście sami, widzowie. Leoś tu przyjdzie, się położy, jest miły, a Zyniu mu liże siura. Jeszcze bratu, no to kazirodztwo jest totalne.
Zyniu, gej, zamknij ryj, kurwa, lampucero.
Ej, ale oni nie mają siura przecież.
Co?
One są wykastrowane.
Jaja. A to się jaja.
No ale siury nie mają. To gdzie koty mają niby siura?
Jest siur.
Jak jest taki, wisi?
Tutaj. Pokażę ci.
Pokaż siura kociego. Nigdy nie widziałam siura kociego, bo zawsze babę miałam. Nie mają siura. To jest siurek?
Tak. Dotknij.
Coś mi to przypomina.
No to jednak, kurwa, znajdę. 10 i 15 wat. Co ci to przypomina? Lizałaś trąbkę Leosiowi?
Nie.
To jest Leoś, skurwysyn.
Daj buzi. Leoś jest kochany. Leżał sobie dzisiaj ze mną i oglądał ten. Oglądał konferencję, prawda, Leośku? No czemu mi buzi nie chcesz dać, ty siurze mały?
Ewentualnie mogę to zamienić na 10 atutów.
Zróbmy odcinek, że mówimy sobie miłe rzeczy.
No to 10 atutów.
No.
To będzie trwało 5 minut.
Zamknij pysk.
Co?
Chciałem tylko 200 zł.
Tylko że ty na bank się do mnie dopierdolisz.
Dlaczego?
No bo ja już to czuję.
Czemu mam się... Nie, wiesz, powiem ci tak. Każdy odcinek zaczyna się od tego, że ty odpowiadasz jako pierwszy. I ja sobie weryfikuję. Proszę bardzo, odcinek z karteczkami. Ja ci dałam 10 punktów. Jak oceniasz atrakcyjność? A ty dałeś 9,5, bo musiałeś się dojebać.
9, 8.
Bo musiał się dojebać, że zawsze może być lepiej, wyglądaj jak dziewczyny z TikToka, to będzie 10 na 10.
Nie, nie musiałem się dojebać.
I widzicie, jak on zaczyna trollować, to ja potem mu oddaję i ja tak samo mówię.
Ale co ty pierdolisz? Dobra, masz zakładane duszenie tutaj.
No, nie bij mnie.
<laughs> Nie bij mnie. Masz zakładanie tu duszenie.
Widzowie, pomocy!
Dusimy.
Bardziej mi... Ała! Wgniatają mi się słuchawki. Znaczy...
Dobra, dusimy, dusimy. Nara. Zawsze możesz odklepać.
Uszczypnę cię, no puść mnie. No to jest nie...
Da.
Ale to jest niewygodne, przestań. On mnie nie dusi, ale to takie... Ała, to takie niewygodne jest. Mocniej, wuja?
<laughs> Dobrze, Patryk.
O ty, Patryk.
Dobra, to kończymy zabawę.
Śmietniku!
<laughs> Jak dla mojego widza, przepraszaj dla Patryka.
Nie.
Nie możesz tak mówić, to jest mój widz.
Nie, nie przeprosiłeś dla Natalii. Wczoraj jeszcze przyszedł.
Chuj jej na dupę.
No i chuj jemu w dupę też.
Chuj jej na dupę, lampucerze.
Jemu też. Jej frajerowi.
Kurwiszon.
No.
Natalia Kurwiszon. Co?
Tak sobie tam możesz do tej swojej koleżanki mówić z Warszawy, a nie kurwa do moich widzek.
A jak powiedziałaś tutaj do tego? Jak on się nazywał?
Patryk.
Patryk. Jak do Patryka powiedziałaś?
Powiedziałam... Już nie pamiętam.
No?
Zapomniałam.
Tak sobie możesz mówić tam do swoich kolegów z Legnicy.
Okej.
No.
A jak powiedziałam?
Przeproś dla tego. Dla Patryka.
Nie, ty przeproś dla Natalii.
Powiedziałeś, że jest śmieciem, a nie jest śmieciem.
Powiedziałeś, że Natalia jest kurwą.
Gdyby... Że jest kurwiszonem.
Nie jest kurwiszonem i ją przeproś.
Jest. Znam. Znam ją.
Kurwa, nie pierdol nawet.
Widziałem ją na Roksie, serio.
Ale jest, przeproś ją za to.
Nie. Przeproś dla Patryka.
Kończę tego patologicznego streama.
Czemu kończysz streama?
Bo kończę, bo jesteś patusem.
Aha, ja jestem patusem. Serio, nie poglądasz TikToków dla widza?
Nie.
Widzicie? Taka youtuberka, kurwa, wielka streamerka. U wuja ile jest kontentu dziennie?
Nie jestem youtuberką.
14 godzin. Ja zasypiam przed komputerem dla was, wstaję i mówię, robię content dla Patryka.
Widzisz, patrz, Natalia napisała, ja ci kasę wysyłam jak dziwne, a ty mi się tak odwdzięczasz. I napisała, przeproś mnie, Serhito.
Wysłała mi pieniądze?
Wysłała ci donata.
To przepraszam.
Do kamerki, kurwa, i przeproś ładnie i czekaj na wybaczenie.
Hello, it's me. I'm sorry.
Natalia, przepraszam za moje haniebne zachowanie.
Natalia. Przepraszam. To moje. To nie... Zachowanie.
Zachowałem się jak gówniarz.
Chowałem się. Jak gówniarz.
Proszę, wybacz mi.
Proszę. Zobacz. Może jeszcze nie dorosłem.
Natalia, czy mu wybaczasz?
Nie, może rzeczywiście, może powinienem dorosnąć. Może jeszcze nie dorosłem.
Napisała nawet kilka, wybaczam.
Serio. Może ja nawet... Może jeszcze nie dorosłem.
On jest taki, widzowie. Wybacz.
Tu masz chuju pomarańcze!
A kto strollował tu? Sergito, Sergito. A kto strollował tam? Pempito, Pempito.
Jesteś nienormalny.
Jestem królem tego live'a, naprawdę.
Naprawdę się powinieneś leczyć. Gdzie tą syrę daj?
Tak? No to ci pierdnę teraz.
No nie! No idź! Bo ci włożę palec w dupę. Wiem, że lubisz, ale odejdź.
Co? Co ty mówisz?
Mówię, masz zapędy gejowe jak twój kot. No weź, bo on naprawdę, patrzcie, on tutaj czeka aż piernie. Zesrasz się zaraz.
Jestem normalny, nara.
Chciałem tylko 200 zł, ale ja już chyba idę, wiesz? Narka.
<laughs> Czemu idziesz?
Co?
Nie ty. Nie idź, jesteśmy normalni. Poszedłeś?
Kto?
Stu. No nie, poszedł se. Dobra, ja też idę.
To kretyn jest down.
Na chuj go wyzywasz?
No kurwa, dałeś mu rangę Jezus Chrystus, no kurwa, no.
No bo on se tak nazwał, to jest administrator.
Masz. Kołtun dla ciebie.
Też może.
Kto niedawno cię wpakował w ten cały pasztet, co? Ty?